Siemano ekipa, witam was serdecznie, Arizony! Część druga, tym razem to bardziej energetyczna, a raczej mógłbym powiedzieć Refreshing Herbal Tonic R X Energy. Klasyczna i ta arbuzowa, czyli co? Mamy do dyspozycji coś, co jedni ludzie uwielbiają, a druga jest po prostu sceptycznie do tego nastawiona. Ona ogólnie mówi, że to jest do dupy. Że to jest najgorsze ścierwo, jakie pili. No ale no komu tu wierzyć? Trzeba tego spróbować. Trzeba temu dać recenzję. Napój o smaku cytrusów i tropikalnych owoców, czy arbuzowy skurczydziad? No oczywiście, że to, dlatego że to jest klasyk. To jest klasyk, od którego warto by zacząć, dlatego że wszyscy od tego zaczynali. Ta Arizona to jest w ogóle, ogólnie to też dzięki Babbo wielkie za wszystkie te Arizony przez ciebie e, przysłane mi. Ta Arizona jest oczywiście energetyczna. Ta Arizona ma w sobie ile kofeiny? Przejrzałem tę puszkę wzdłuż i wszerz, nie widzę nigdzie żadnych tych e, oznak, jakie, jaka zawartość kofeiny jest w tym. Może tutaj będzie tak naprawdę pokazane, wiecie, że kurde. To jest Energy, R X Energy, yy, kofeina, gdzie tu jest kofeina? sto trzydzieści miligramów na puszkę, dobra. Czyli jeżeli tutaj mamy sto trzydzieści miligramów, to tutaj musi być to samo. Nie będę obliczał, ile to jest na sto mililitrów, na sto dziesięć mililitrów, czy ile to tam trzeba. Po prostu tyle jest w całości. Yy, dostosujmy się do tego. Puszka jak najbardziej jest przepiękna. To jest tak maratoński design. Tak, mamy tutaj maraton. To jest ogólnie puszka wydana właśnie na wsparcie jakiegoś maratonu. Nie wiem którego, czy to jest ogólnie, czy dobrze, żem słyszał na temat tych właśnie R X Energy. Cała puszka to jest żółty kolor, właśnie z takimi srebrnymi akcentami. Ładny, naprawdę bardzo ładny design. Arizona rozpieprza system, tylko tyle mam do powiedzenia. I co? Zaparzana mieszanka zielonych herbat premium z użyciem filtrowanej wody. No oczywiście, kurde. A, dobra, to jest takie coś, kurde. Mamy tak, skład. Zaparzana mieszanka zielonych herbat premium z użyciem filtrowanej wody, syropu glukozowo-fruktozowego, soku gruszkowego z koncentratu przecieru mango, miodu, kwasu cytrynowego, soku cytrynowego z koncentratu naturalnych aromatów, kwasu askorbinowego, gumy akacjowej, gumy estrowej, kofeiny, beta-karotenu jako barwnika, witaminy E, estru octanowego, palmitatu witaminy A, ekstraktu z korzenia guarany, Z korzenia guarany, nie z nasion, jak to zwykle bywa przy wszystkich tych większych markach. Ekstrakt z żeńszenia, ekstrakt z korzenia Eleuthero i z shisandry. Z shisandrą mieliśmy do czynienia z... kiedy testowaliśmy Tigery te małe. Teraz poczekajcie, bo ja muszę to zerwać, a z tym idzie tak naprawdę w kratkę. Ja mam nadzieję, że to się uda ogólnie, bo okej, mamy tutaj tabelkę na sto mililitrów, ale wiecie, lepsza jest ta tabelka amerykańska. Dobrze. Kur... Już się widać. Pierdziele, musiało, kurde, coś zostać. Musiało, zapierdzielone nie mogło, kurde, tak perfekcyjnie odejść. Dobra, już widzę wszystko tak jak trzeba, dobra. Eee, dobra, to weźmy się, niech kurde, potem mi nie mówią, że o, bo Sytar ma taki burdel w pokoju, że kurde, nawet śmieci rzuca na podłogę. Lepiej, żebyście tak nie pisali, kurde. dwieście osiemdziesiąt kilokalorii, żadnych tłuszczów, żadnej soli, żadnego sodu, siedemdziesiąt gramów węglowodanów, z czego cukrów mamy sześćdziesiąt siedem wszystkich występujących i dodanych sześćdziesiąt jeden gramów, żadnego białka, witaminy A mamy pięćset osiemdziesiąt siedem mikrogramów, sto dziesięć miligramów witaminy C, witaminy E siedem miligramów i potasu dziewięćdziesiąt dwa miligramy. To nie jest taki standardowy, energetyczny skład, w sensie wkład witaminowy, czyli wiecie, witaminy z grupy B i tak dalej. To jest arizonowy wkład. Bardzo dobrze, niech się chłopaki z Polski czy tam skądś tam uczą, że można również dodawać inne witaminy do swoich produktów. Otwórzmy to i sprawdźmy. Herbacianych rankingów jeszcze nie przygotowałem, ale to będzie chwila, to będzie chwila. To jest już tradycja, że ja muszę przejść się po te rankingi. I teraz jest jedno zasadnicze pytanie. Czy to będzie gazowane, czy to będzie niegazowane? Ja tam słyszę, że... A raczej nie słyszę żadnych oznak, że to jest gazowane. Ale pachnie to nieziemsko dobrze. Kurde, ja na... Ja w pierwszym momencie, kiedy widziałem te testy tych Arizon, to ja miałem takie wrażenie, że wiecie, kurde, to może być taki herbaciany tonik, czyli wiecie, połączenie herbaty z tonikiem, żadnych tam owocowych nut, to musi być ohydne. A ludzie to kurde piją często kontenerami. Dlaczego tak nienawidzicie swoich kubków smakowych? A potem się okazało, że to jest smak tropikalny. No dobra, no powiem wam szczerze.
Zapach jest nieziemski, ale można wyczuć, kurde, również herbatę. Najbardziej mógłbym tutaj powiedzieć, że mi to pachnie mango i takim właśnie do mango. Po prostu mango, można powiedzieć, że marakują, ale widać, że to jest głównym y, owocem tutaj występującym jest właśnie albo gruszka, albo cytryna, albo mango. Więc dlatego jeżeli chodzi o tropiki, no to wiecie, lepiej jest mówić, że to jest taki, a nie inny, bo najczęściej tropiki to jest, to są cztery owoce. Mango, marakuja, yy, guawa i ananas. Nie czuję tutaj ananasa, nie czuję tutaj guawy. Możliwe, że lekko czuję marakuję, ale wiecie, z tym to jest już yy, kwestia sporna. Mamy do dyspozycji niegazowany napój, dobra, to trzeba podkreślić, niegazowany napój i mamy również żółty kolor, czyli jest jak najbardziej tropikalnie. Można tego spróbować. To troszeczkę na bok, dlatego że widziałem ostatnio, że kurde, ja tą szklankę zostawiałem na środku, a potem moje, mojej twarzy nie było widać, a często po reakcjach, znaczy po mimice mojej twarzy można stwierdzić, czy jakiś napój mi tak naprawdę smakuje, czy ja aby na pewno nie. Wow. Wow. To takie coś. To już wiem, co ludziom tak naprawdę tutaj nie pasuje. Dobra, ale to od początku. Jest to jak najbardziej tropikalny? Nie. Powiedziałbym tak naprawdę, że to jest mango, napój energetyczny, Arizona energetyczna. Mango z dodatkiem właśnie takiej cytryny, jest taki bardzo lekki, cierpkawy posmak, który no miesza się fajnie z tym smakiem mango, nie powiem. I jest tutaj właśnie taki ziołowy posmak. Właśnie taki niepodchodzący, tak trochę właśnie herbaciany, nie podchodzący w herbatę herbaciany, co ja chciałem powiedzieć, kurde. Herbaciany posmak, który kurde no przypomina bardziej właśnie te herbatki ziołowe. Takie właśnie Jak twój dziadek zawsze pił te herbatki ziołowe, ty zawsze się zastanawiałeś, czy nawet te cukierki ziołowe, to jest właśnie ten posmak i wydaje mi się, że to jest to, co by ludziom nie pasowało. Mi to natomiast pasuje, dlatego że no często się kurde na przykład Herbitusin, jak gardło bolało, ssało, często się miało Ricole, jak miało się dziadka, kurde, to były takie pyszności, nie powiem, że nie. No i co, moi drodzy, no kurde, naprawdę specyficzna Arizona. To jest taka Arizona, która po prostu, no, nie każdemu zasmakuje, ale jak już zasmakuje, no to nie będzie, kurde, chciały żadnej innej pić. Według mnie są lepsze Arizony, oczywiście te energetyczne. W sumie, jakbym miał to porównać, to przecież mieliśmy Macho Mango. Arizon energetycznych tych naszych. Jeżeli miałbym to porównać, to jednak tą Arizonę bym wybierał częściej, aniżeli Macho Mango. Dlatego, że no tam było chyba bar- w sumie nie pamiętam już y, tak ogólnie tego smaku, ale y, to był właśnie podobny case, tylko że bardziej tak postawiony na ten herbaciany smak, na ten ziołowy posmak. Dobra. Jak mówiłem, to nie jest wybitny smak, ale to nie jest również zły smak. To jest po prostu coś pośrodku. No i co? Mamy Monstera Rihaba Peach, Meizu Mate Mango, e, Monstera Rihaba Recovera Peach, tyryryry, tyryryry, gdzie ja bym to ustawił? Wydaje mi się, że Monstera Rihaba Recovera Wildberry Tea przebiłby, B-Powera Asia przebiłby. Monstera Rihaba klasycznego lemona na pewno nie. No i mamy kurde rozwiązanie. Arizona R X Energy klasyczna, tropikalna idzie na miejsce numer siedem. No specyficzny skurczyniak. No ciekawy jestem, jak to będzie z tym arbuzem. Dobra. Jeszcze raz dzięki Bambo za taką niespodziankę. Widzimy się następnym razem.